Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo.net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Wyobraź sobie, że twój Touareg nagle traci dynamikę, a komputer pokładowy rzuca komunikatem o spalaniu stukowym. Winowajcą najczęściej bywa czujnik detonacji, czyli popularny ping sensor, który w tych rocznikach mieszka na lewej krawędzi bloku pod kolektorem dolotowym. Jego zadanie jest proste. Nasłuchuje niebezpiecznych drgań i informuje ECU, by cofnąć kąt wyprzedzenia zapłonu. Gdy czujnik szwankuje, silnik przechodzi w tryb awaryjny, spala więcej paliwa i traci moc. Wymiana to 15 minut spokojnej pracy. Wystarczy klucz nasadowy 19, trochę cierpliwości i nowa część z oryginalnym numerem 7P0905 917. Wyłącz zapłon, odłącz akumulator, odkręć starą sondę, wkręć nową z momentem 20 Nm, podłącz wtyczkę i gotowe. Komputer sam nauczy się nowych parametrów podczas pierwszej jazdy. Część kupisz w dobrym sklepie motoryzacyjnym online. Wystarczy podać VIN, by dostać wersję z dokładnie taką samą długością kabla. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo.net. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.